Chciałbym przetłumaczyć przynajmniej Nowy Testament, być może ze Starego Testamentu psalmy, ale mniej więcej tłumaczenie jednej księgi do tej pory zabiera mi jeden rok.
Tej wierã nie sygnie żëcégò, żebë przedolmaczëc całą Bibliã na kaszëbsczi. Ale to, co pòwstôwô, je dokôzã wiôldżi wôdżi, jaczé w pełni òceni wierã dopiérze przińdnota.
Chto z waji przë całi waji żôrgòwnoscë mòże dodac chòc le jeden łokc do swòjégò rostu? A ò òbleczenié czemù wa sã jiscyta? Ùczta so òd pòlnëch leliów, jak roscą, chòc so nie widzą i nie prządą. A jô wama rzekã, że nawetk Salomón w całi swòji chwale nie béł òblokłi jak jedna z nich.
Kòscół je jednym z filarów zachòwaniô kaszëbsczégò jãzëka, a jegò zachòwanié bãdze decydowac ò zachòwanim kaszëbsczi jiwernotë, a ta zôs w zgòdze z historią i tradicją wiedno sparłãczonô bëła i je z Kòscołã.
Sporo ludzi, chociaż tutaj na Kaszubach nie potrafi nawet wyartykułować po kaszubsku pewnych treści, to w sobie nosi jakieś pierwotne podkłady tego języka, które potem słyszane, wypowiadane w tak piękny sposób przez aktorkę, powodują pewien rezonans w duszy, że wraca się nawet do jakiegoś świata dzieciństwa, w którym się te słowa słyszało, one gdzieś tam zapadły, zostają teraz wydobywane właśnie przez ten język już w formie literackiej, tak bardzo piękny i tak treściwy jak język biblijny.
Błogòsławiony jesta, czej z mòji przëczënë wama bałôrągelë, przesladowelë, łgelë i gôdelë lëchò procëm waji. Redëjta sã i ceszta, bò waji zapłata je wiôlgô w niebie.
Docieramy do wnętrza ludzkiego. To, że to nie jest typowa impreza, że tu są teksty do myślenia, do przeżywania.
Przypominam sobie, jak pierwszy raz dostałam tekst, było to kilka lat temu, to myśmy z moim bratem, chwalić Boga, mój brat wtedy z moją mamą przyjechali do Warszawy, próbowali odcyfrować niektóre słowa i nagle nam się przypomniało, że słowo, które jest zapisane hewo z akcentami, babcia nasza używała takiego słowa i mówiła ełe.
To było po prostu odszyfrowywanie naszego kaszubskiego, odnajdowanie naszego kaszubskiego, naszego mówionego kaszubskiego w tym pisanym słowie. W tej chwili ja nie mam trudności. W tej chwili to są osobne słówka, których szukam, znaczenia słów szukam w, albo w Biblii Polskiej, porównując Biblii w języku polskim, albo w słowniku kaszubskim. Ja po prostu nie mam trudności z czytaniem. Żelë szatan wërzucywie szatana, tej je sądze sã ùprowadzony. Jakùż tej jegò królestwò mòże sã òbstojec?
Më to tak jinaczi przeżiwómë, më to tak jakbë, jakbë doma nama òjc czëtôł to.
Kòscół to je pòstãpné przãtro naszégò jãzëka. Czë òn bë sã miôł òstac na gwës, że jo, ale òn bë jesz mùszôł jic dali, pòza mùrë naszich kòscołów, w naszé codniowé żëcé. To je nôwôżniészé.
Wa jesta solą zemi. Le czejbë sól stracëła swòjã szmakã, czim bãdze òsolonô?
Wierã kòżdi ùczãstnik Verbë Sacra pòczuł, że je solą ti zemi, solą téż Wejrowa, dëchòwi stolëcë Kaszëb, chtërno tak jakbë corôz barżi wrôcô do kaszëbiznë.
Przychodzã tu już szósty rôz i każdy rôz jestem wzruszonô. Bardzo mie sã widzało.
Z taką jakąś naprawdę wielką radością to przyjmuję to słowo, bo to jest w moim takim ojczystym języku i, i szczególnie naprawdę bardzo się cieszę i zawsze, zawsze staram się być tutaj.
Danuta Stenka je naszą Kaszëbką. Tak że jô jem pòd wrażenim takim, że jô bë nie darowôł tegò, żebë jô tu nie przëszedł.
Tim barżi, że latos wëjątkòwô bëła téż mùzycznô òprawa, jakô da snôżé pòspòdlé dlô czëtónégò słowa.
Jesteśmy od dwóch lat jakby gospodarzem festiwalu Faktoria Rekonstrukcji Interpretacji w Pruszu Gdańskim. I od dwóch lat jakby wprowadzamy ym, tematy związane muzycznie. Morze jest jakby dla, dla wszystkich, czy, czy, czy dla nas Żuławiaków, czy, czy dla Kaszubów jest jakby e, elementem podstawowym. Tak, woda, w sensie morze i to, i to morze było. To, to, to falowanie myślę, że jest jakby w, w nas wszystkich.
Jem baro szczestlëwi, że jô mògła spiewac dzysô dlô waji, dlô Wejrowa i to w taczim przedsięwzięciu, jakim je Verba Sacra. To je ògromny zaszczyt dlô mie i jem, jesz jem wzruszony baro. <laughs>
Taczé òdczëca téż towarzëłë ùczãstnikóm wspòmnieniowégò wieczora z leżnoscë pierszi roczëznë smiercë ksãdza Waldemara Piepiórczi w Swiónowie, chtëren ùmarł dzesątégò gromicznika łońsczégò rokù. Òd tegò czasu robòtã kòle sanktuarium Królewy Kaszëb prowadzy ksądz Eugeniusz Grządzëcczi.
Tą kontynuacją je nowy ołtarz kamienny, nowa ambona, teraz w styczniu chrzcielnica, do tego dołożyliśmy stojak, świecznik ołtarzowy do paschału. Także całe prezbiterium jest już dokończeniem tego dzieła, które ksiądz Waldek zaczął.
Òb ten czas pòwstôł téż pòmnik ksãdza Piepiórczi, na jaczim napisóné je Matinko Swiónowskô, przëjim na swój plón. Grobë swiónowsczich ksãżi są pòd kòscelnym mùrã, chtëren téż jesz daje na méstrów.
Cały mur dookoła sanktuarium, który, no mówiąc po prostu, sowali. Ale teraz musimy przejść ten cały proceder biurowy, papierkowy, a potem, potem dzieło. Planujemy, żeby rozbudować dom pielgrzyma. Prowadza księga pielgrzymów i ostatnia pielgrzymka była koniec listopada, dwieście pięćdziesiąta.
Swiónowskô Matka mòcą swą mòże niebny môl nama dac. Tej pòjmë wespół wszëtcë tam, za rãce dzyrskò schwëcmë sã. Niech bije mòdłów wiôldżi zwón, serc naszich prosto w bòsczi dóm.
Tëli pielgrzimków je w cągù jednégò rokù. Baro wiele je tam jesz robòtë, ale nôwôżniészé, że sanktuarium dërch piãknieje. Mòże w nôblëższich latach czësto sã zmieni téż w nôstarszim zabytkòwim môlu Rëmi, dze czedës stojôł prawie kòscół. Terô le są fragmentë murów. Je téż sztatura założcë miasta ksążëca kaszëbskò-pòmòrsczégò Mestwina Pierszégò, no i grobë dôwnëch Rëmianów.
To jest bardzo ważne miejsce dla Rumi, bo to jest pierwszy kościół, który istniał na naszych ziemiach. Dopiero z tego kościoła powstała pierwsza parafia Świętego Krzyża. Także jest to najstarsza część Rumi, jest to zabytek, który trzeba chronić i trzeba przekazywać pokoleniom naszą historię.
W dwa tysiące siódmym roku dokonaliśmy takiego uroczystego aktu adopcji tego właśnie zabytku, który się tutaj znajduje. Miał on na celu głównie opiekę nad tym miejscem. Chcieliśmy, chcemy nauczyć młodzież Pracy społecznej, umiejętności dbania o, o miejsca naszych przodków, o to, żeby umieć się zachować, umieć uszanować takie miejsca.
Przygotowujemy projekt rewitalizacji Placu Kaszubskiego i Starego Cmentarza. Chcemy odtworzyć te mury kościoła. Natomiast no, nie będzie to kościół taki sens, sensu stricto, tylko przede wszystkim działalność kulturalno-oświatowa miałaby być tam prowadzona, chociaż na przykład jakieś chrzciny można by tam urządzić, czy rocznicę ślubu i to jest uzgodnione z Jego Ekscelencją Arcybiskupem i z księdzem proboszczem. Także myślę, że jest to pomysł wart realizacji, na pewno popierany przez mieszkańców Rumi.